Cześć, dzień dobry, zapraszamy Was dzisiaj serdecznie na dzień z Fisketur Szwecja. Mamy gości, zaraz opowiem Wam szerzej, o co tak naprawdę chodzi, ale to będzie fantastyczny dzień i również Was ze sobą zabieramy. My spakowaliśmy łódź, spakowaliśmy sprzęt, na dwa samochody jedziemy, także będzie dzisiaj bardzo ciekawie. Sprzęt wędkarski zapakowany. Ja teraz pakuję sprzęt do filmowania. My filmujemy na dwie kamery, filmujemy z drona, z telefonu też, relacje na Instagram. Używamy dwóch różnych mikrofonów, więc spakowanie tego sprzętu chwilę zajmuje. Dzisiaj zobaczycie też kulisy powstawania Fisketur Szwecja, jak to wszystko wygląda od kuchni. My właśnie teraz robimy sobie taki krótki plan, gdzie po kolei będziemy jechać, jakie teraz mamy światło o tej godzinie, gdzie będziemy później filmować z drona, także no też będziecie w tym uczestniczyć. My jesteśmy już na miejscu i czekamy właśnie na naszych gości, a kim są nasi goście, dowiecie się już niedługo. Powiem Wam tylko tyle, że w ramach Nordic Talking Festival poprzedniej edycji organizowana była licytacja. I w tej licytacji można było wygrać dzień z Fisketur Szwecja. Można było wylicytować i pieniądze z tej licytacji poszły na pomoc dla piesków. Uda nam się przepiękna pogoda dzisiaj, także będzie fantastycznie. My ten wyjazd dogrywałyśmy od kilku miesięcy, ponieważ to jest niespodzianka zorganizowana przez żonę naszego widza. Także my to dogrywaliśmy przez jakiś czas, jestem bardzo podekscytowana. Nasi goście już są tutaj z nami. Monika, powiedz, skąd wy przyjechaliście do nas w ogóle?
Z Göteborga przyjechaliśmy.
O proszę, także kawał drogi przyjechali, żeby spędzić dzień z Fisketur Szwecja i będziemy Wam relacjonować cały dzień no na rybach z nami tutaj z Fisketur Szwecja. To co, chłopaki, płyniecie teraz na ryby, tak? Tak. Na co się nastawiacie? Na szczupaki, okonie? Czy co będzie? Co będzie? <laughs> Co będzie? Super. Tutaj sobie siedzimy z Moniką, a tam chłopcy łowią. Mamy przepiękną pogodę dzisiaj, naprawdę fantastyczna. Teraz właśnie odpalamy drona, żeby nakręcić filmik, który będzie opublikowany na YouTubie Fisketur Szwecja. Chyba wyszły nam piękne ujęcia z drona. My teraz jedziemy pić sobie kawę, chłopcy dalej łowią i czekamy teraz na jakieś tam relacje. Zobaczymy, czy coś złowią, a my będziemy powoli też przygotowywać ognisko grilla. To, gdzie teraz jesteśmy, to jest właśnie nasza okolica, to jest dokładnie tu, gdzie mieszkamy. My niedaleko zaraz jest nasz dom, a teraz idziemy z Moniką wypić kawę i przejrzeć ujęcia, które udało się nagrać z drona, doładować drona i będziemy jeszcze raz filmować. Prowadzenie kanału wędkarskiego jest o tyle skomplikowane, że bardzo często filmujemy w bardzo trudnych warunkach, kiedy pada śnieg, deszcz, kiedy jest no, taka pogoda, jest wiatr, ciężko jest cokolwiek nagrać. Właśnie rozmawiałam z panem sąsiadem, znaczy sąsiadem, no mieszka ode mnie 2 kilometry, ale powiedzmy, że tutaj w lesie to jesteśmy sąsiadami i wynajmuję tutaj domy i właśnie mówiliśmy o tym sezonie wędkarskim teraz, że jest no, bardzo popularny tutaj w Szwecji i jest dużo turystów. I tak a propos jeszcze tych trudności z tym naszym kanałem, z prowadzeniem, trudno jest przewidzieć, co się będzie działo, kiedy będzie branie, jak się ustawi łódź, jak będzie ustawione światło, także No trochę mamy z tym sprzętem, mamy tutaj <laughs> zagwozdkę, ale no całkiem to fajnie, sprawia nam to na pewno dużą przyjemność. Kręcimy kolejny odcinek Fisketur Szwecja z naszymi dzisiejszymi gośćmi. I plan jest taki, ponieważ nie mamy tyle miejsca na łodzi, my filmujemy z brzegu, jeździmy dookoła, tutaj mamy ogromne jezioro, jeździmy z brzegu i filmujemy i z drona, i na dwie kamery. Łódź jest tam, tam jest Darek ze swoimi dzisiejszymi gośćmi. Ja się za chwilę przesiądę do chłopaków na łódź i trochę z nimi porozmawiam. Słyszałam, że złowili kilka szczupaków, Darek złowił okonia, także coś się dzieje. Mi się wydaje, że będzie bardzo fajny dzień. No jest przepiękna pogoda, to nie jest pogoda idealna na ryby, ale do filmowania na pewno. Filmujemy na dwie kamery, za jedną odpowiada tata, za drugą odpowiadam ja i to jest właśnie taty sprzęcior. A tam jest Darek na łodzi i nasi dzisiejsi goście. Ja już jestem na łodzi tutaj z chłopakami, chwilę z nimi połowię. Piękna pogoda. Ja się zaraz rozbieram, ponieważ jest ponad 20 stopni. Ja się za ciepło ubrałam, bo jestem przyzwyczajona, że u nas raczej wieje, a dzisiaj się fantastyczna pogoda nam udała.
Siema wszystkim, super mamy dzień dzisiaj do łowienia. Pozdrawiamy z Szwecji, Fisketur Szwecja.
Tam jeszcze jest polska flaga z tyłu, żeby nie było. <laughs> Powiedz, jak ci się podoba tutaj ten dzień wędkarski z nami?
Jest przepięknie i mam nadzieję, że jeszcze tutaj wrócę.
I to jest nasz król dzisiaj szczupaka, tak? Bo ty złowiłeś trzy szczupaki, tak?
Na razie, na razie, na razie.
Ja wracam na brzeg, będę filmować dalej z brzegu, a chłopaki ruszają znowu na szczupaki.
Duży szczupak.
Duże. I to jest mój tata, czyli to jest trzecia osoba z naszej ekipy Fisketur Szwecja. I tata odpowiedzialny jest u nas za filmowanie. I powiedz, co jest takie najtrudniejsze w tym twoim filmowaniu?
<laughs> Najtrudniejsze jest zawsze światło, odpowiednie światło. To jest najważniejsza sprawa w filmowaniu, od tego wszystko zależy. Każde ujęcie, każdy <clears throat> efekt, wszystko.
Wszystko musi być przemyślane, tak?
Tak.
Siedzimy sobie teraz tutaj na brzegu, relaksujemy się z takim pięknym widokiem na jezioro i zazwyczaj tak właśnie spędzamy weekendy, czyli aktywnie gdzieś jedziemy sobie, łowimy ryby, gdzieś łapiemy kontakt z naturą, to jest dla nas bardzo, bardzo ważne. Darek płynie już tam na miejsce, gdzie będziemy robić ognisko pod chmurką, także będziemy teraz jeść po całym aktywnym dniu.
Tak, gotowe Aga już?
To płyńcie. Czyli już kończycie, czy jeszcze gdzieś po drodze porzucacie parę razy?
<laughs> Zobaczymy jeszcze, ale to tam bliżej.
Dobra, dobra, bo ja już płynę na slip, także już, no.
No to.
Żebyśmy tam nie czekali tak długo.
Już nas nie oszukujcie, tak jak sobie 2 godziny na ognisko na obiad płynęli.
No ale tak, a jak coś zobaczymy, jakąś
Tak, ja...
No,
ławicę dużą
Oczywiście, ja wiem.
co mamy zrobić?
i szczupaki, to mamy tak obojętnie przepłynąć.
Tak, tak.
Nic tak się nie da zrobić, Aga.
<laughs> To chłopaki kończą już dzień na rybach, tak? Jeszcze na koniec 92 cm szczupak. Także elegancko. Zadowoleni?
Tak. Bardzo!
<laughs> My kończymy dzień z Fisketur Szwecja. Spędziliśmy fantastyczny dzień, poznaliśmy mega fajnych ludzi. Umówiliśmy się już na kolejne wędkowanie. Mam nadzieję, że Wam również się podobał ten dzień z nami, że podobały Wam się widoki i to, jak spędzamy czasy w Szwecji. Pozdrawiamy, cześć!